Ale ekstra.
No a dzisiaj wieczorem nas już czeka nocny autobus, który zabierze nas do Tanang, Nha Trang, Nha Trang.
Nha Trang.
Ale o tym później.
No. W następnym odcinku.
Nie w następnym odcinku. Może w tym samym odcinku. A może w następnym odcinku.
Drakoni. Dragon Fruit to jest drakoni frukt.
Dragon Fruit to jest drakoni frukt.
Caput Draconis.
A my chcielibyśmy Was serdecznie przywitać już z Nha Trang.
Niestety nic nie filmowaliśmy po drodze, bo to była ciężka podróż.
Ciężka przeprawa, autobus nocny okazał się trochę mniej wygodny niż podejrzewaliśmy. Następnym razem musimy zakupić opcję V I P, czyli taką zamykaną leżankę. Jak zapewne już wiecie, znajdujemy się w Wietnamie i przemierzamy go z południa na północ. Trasę z Ho Chi Minh do Nha Trang pokonaliśmy autobusem, który dystans czterystu kilometrów pokonał w osiem godzin. Niestety, tak jak wspomnieliśmy, nie była to najwygodniejsza podróż i już powiem Wam dlaczego. Kupując bilety na przejazdy w Azji, zawsze korzystamy ze strony One to Go i jest to obowiązkowa witryna dla każdego, kto podróżuje z plecakiem z miejsca na miejsce. Tym razem, nie wiem czy z braku biletów, czy oszczędności, zdecydowaliśmy się na opcję Sleeper czterdzieści jeden, a liczba ta oznacza liczbę miejsc leżących w autobusie. Autobus ten ma dwa korytarze i miejsca, które dla osób z naszym wzrostem okazały się być bardzo niewygodne. Zdecydowanie bardziej polecamy Wam autobusy o oznaczeniu V I P, które mieszczą około dwudziestu osób i tam, jak zresztą widać na zdjęciach, można komfortowo spędzić podróż wysypiając się. Ale dojechaliśmy, jest godzina ósma rano, zaczekowaliśmy się w hotelu, jeszcze nie możemy wejść do pokoju, więc wzięliśmy szybki prysznic i przyszliśmy na pancake'i. Dostaliśmy zieleninę, dostaliśmy przyjaciela pod stołem. Przywitaj się. I zaraz będziemy jedli naleśniczki z krewetkami.
Szukamy godnego następcy tych naleśników z
Zamówiliśmy sobie śniadanka, dwa razy bansze z krewetkami. Banh xeo to nic innego jak chrupiący naleśnik zrobiony z mąki ryżowej, mleczka kokosowego i kurkumy, która nadaje ten charakterystyczny kolor, nadziewany mięsem wieprzowym, krewetkami, pokrojoną cebulą oraz kiełkami fasoli mung. Podawany jest z dodatkami w postaci sałaty i świeżych ziół oraz sosem nước chấm zrobionym na bazie sosu rybnego. Pani nam powiedziała, że jednak te naleśniki E, lepiej właśnie wpychać do tych rice, rice pancakes. Przyszła z większych...
My myśleliśmy, że to się po prostu je tak z boku.
No można. Przyszła z wielkimi nożycami, pocięła nam te pancake'i. Powiedziała, żebyśmy zawijali, no to zawijamy. No jest pycha. No tam.
No tutaj chodniki na pewno nie są przeznaczone do chodzenia. Tutaj rosną drzewa, parkują skutery, dzieje się biznes.
Jak u nas w Europie są foteliki takie z, do samochodów, to tutaj są foteliki do skuterów mocowane. Cyk. Na dole pasem spięte i można podróżować w trójkę. To jest krótka prezentacja hotelu. Yy, zanim <laughs> zrobimy tutaj wielki burdel, tak się nazywa.
Zanim zrobimy burdel.
trzynaście dolarków za noc tu kosztuje. Wszystko jest. Tu jeszcze miały być szlafroczki.
Jest suszarka.
To jest akurat z widokiem na miasto, ale coś tam widać, jakieś morze.
Nie no, to jest chyba z widokiem na ocean właśnie.
Ale miało być z widokiem na miasto. Bo tam po tamtej stronie jest więcej morza, wiesz?
Okej.
No. Super. No tu jesteśmy tylko w sumie jedną noc, więc przeszklony kibelek.
Nie, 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 nie depcz po tym.
Subcio. Git?
Mhm.
Trafiliśmy na jakieś święto motocykli. Zaraz tam podejdę i zobaczcie, co się dzieje. Wygląda naprawdę kozacko. Spójrzcie na to.
Jak wrażenia pierwsze z Nha Trang?
Boli mnie brzuszek.
Co?
Boli mnie brzuszek.
Brzuszek cię boli?
Jak pierwsze wrażenia?
Witamy w Nha Trang. Pierwsze wrażenia? No to wygląda jak taka miejscowość, kurort dla Wietnamczyków. Pierwsze miejsce go to na jakieś wakacje czy na plażę. Ogólnie jest bardzo dużo Rosjan i zazwyczaj nam to bardzo nie przeszkadza, ale jeżeli już zaczynają do nas mówić po rosyjsku na ulicy i dzieje się to kilka razy dziennie, no to jest takie trochę niefajne. Plaża wygląda bardzo fajnie, chociaż woda nie jest zbyt czysta. Eee, nie wiem, idziemy chyba zwiedzać. Popijamy sobie jeszcze wietnamską kawkę i musicie uważać, bo to naprawdę mocno kopie. Eee, ostatnio zdałem sobie sprawę, że właśnie mam takie uczucie, nie wiem, ściskania, takiego niepokoju trochę w środku, bo po, po prostu jak sobie taką kawkę spożyję, to przez kilka godzin jestem taki napompowany, więc trzeba uważać, nie dla każdego.
Uuu!
Nha Trang znajduje się w prowincji Khanh Hoa na południowo-środkowym wybrzeżu Wietnamu. Jest to popularne miejsce turystyczne słynące z długiego odcinka piaszczystej plaży, turkusowych wód i atrakcji wodnych takich jak snorkling, nurkowanie oraz rejsy statkiem na pobliskie wyspy. Co widać na ulicach, Nha Trang jest popularnym celem podróży dla turystów z Rosji i Chin oraz takich, którzy preferują przystępne ceny w porównaniu do bardziej ekskluzywnych kurortów w innych częściach Azji. Lecz jednak my Nha Trang zapamiętamy z jego niezwykle różnorodnej i smacznej kuchni. Region ten słynie z wielu charakterystycznych dań, które wyróżniają się zarówno smakiem, jak i świeżością składników. Nie przedłużając... A teraz przed Wami polecajka jedzeniowa, czyli po wietnamsku, czyli krótki fragment, w którym skromna para z kraju kwitnącej cebuli dzieli się z Wami pozytywnymi doświadczeniami kulinarnymi.
Khuyến nghị thực phẩm.
Nha Trang ma wiele restauracji i dobrze się składa, bo my lubimy dobrze zjeść. A jak zobaczyliśmy miejsce mające takie oceny, to nie mogliśmy przejść obok niego obojętnie. Zapraszamy do restauracji An Toi, co w języku wietnamskim oznacza dosłownie jedz już lub zjedz to. Jest to wyrażenie, które zachęca kogoś do jedzenia lub mówi, że nadszedł czas na posiłek. An oznacza jeść, toi jest używane w celu wyrażenia zakończenia jakiejś czynności lub nakłonienia kogoś do jej wykonania. Całość w tym kontekście brzmi jak zachęta, na przykład po prostu jedz lub czas jeść. Jest to stosunkowo powszechne wyrażenie w kontekście rozmowy przy posiłku. Dymi się to piwo. Widać. Jeżeli jesteś jedyną białą osobą w restauracji, to chyba znaczy, że będzie całkiem autentycznie.
No, ale tak i tak fajna sprawa, która jest tutaj,
Słuchaj, właśnie, zaczekajcie. No.
e, to to, że jest e, krótka instrukcja, jak jeść poszczególne dania. My właśnie zamówiliśmy takie...
Sos. Thank you.
Thank you. I to jest właśnie to, co mamy tutaj opisane. Jak jeść kebab rice noodles.
Kebab? Kebab rice noodles. Dobra. I jeszcze zamówiliśmy to Quang noodle.
Tak, te dwa zamówiliśmy, no.
Chyba, tak? Więc mamy instrukcję, jak to mamy jeść. Noodles, ale nie, no chyba tak. Garlic and chili into the sauce.
W zależności od preferencji. No my lubimy i to, i to, więc wszystko wchodzi.
Wszystko wchodzi do środka. Znaczy to jest ogólnie sos. Ta zupa to jest sos. Simi wong. Thank you very much. Pięknie to wygląda. Yy... I co? Tak samo makaron.
Ale po części tylko, tak? Nie wszystko.
No, nie wszystko.
Po prostu to się je razem z pork meatballs i grilled pork. A przy okazji te spring rollsy maczamy w tym samym i też jemy.
A, okej. No to smacznego.
Smacznego.
Drogi widzu, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco z dodawanymi filmami. Zachęcamy też, abyś odwiedził naszego Instagrama, gdzie znajdziesz wiele praktycznych porad oraz migawek z podróży. To tyle, wracamy do filmu.
Absolutna rewelacja. Jak oceniasz?
A ja nie mam pojęcia, co my jemy. Naprawdę, w tej kuchni są rzeczy, których jakby konceptu nigdy nie znaliśmy wcześniej. Jest to przepyszne.
Super. A w ogóle te meatballs są fantastyczne, naprawdę.
No.
Ekstra. Teraz wchodzimy w Quang Noodle. Iza zaprezentuje, jak się to robi.
Ale w ogóle to jest super w kuchni wietnamskiej. Dotychczas jest takie moje wrażenie, że bardzo dużo się robi samodzielnie. I bardzo dużo tych dań przygotowuje się samemu.
Tak. Masz dużo ingerencji w to, co zjesz tak naprawdę.
I tutaj właśnie mamy te ryżowe, ryżowy makaron na dole, zamoczony w jakimś sosie. Widzę, że jest cebulka, krewetki, jajka przepiórcze, orzechy arachidowe. Do tego obok mamy koszyczek z, ze świeżymi dobrociami. I co trzeba zrobić, to... Ła, to się już rozmoczyło, ale to złamać na parę części i włożyć.
Papier ryżowy.
Tak, papier ryżowy. I teraz little by little trzeba dodać warzywa.
Okej.
Czyli trochę połamiemy, porwiemy sałatę. Dodamy trochę kiełków.
Okej.
Limonkę na górę. Trzeba jeszcze sosu chyba yy, do smaku nałożyć chili.
Tak, chili sos, ale wydaje mi się, że on tutaj stoi na... No i nie mamy. Trzeba zaraz poprosić pana.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Cebulka chyba, fried. Nie?
Nie.
Jakieś kiełki, inne kiełki.
Nie, chyba nie. Nie wiem. Nie jedliśmy jeszcze takiego takiego.
Excuse me. Do you have a chili sauce? Chili sauce? Yeah.
Nie wiem, co to jest.
Limonkę wcisnąć.
Tak, wciskam limonkę.
To jest po prostu jakieś warzywo przetarte, tylko nie wiem jakie. No, wygląda fantastycznie. Jakbyś mogła jeszcze zamieszać łyżeczką w tym.
Tak, już mieszam, bo właśnie trzeba, trzeba to wszystko wymieszać i dopiero potem jeść.
Come on.
Amen.
Nie wiem, czy to o to chodzi.
Ojoj.
Dobra, zanurz łychę. Może tak będzie łatwiej.
No i?
No.
Super?
Znaczy no na razie tylko sosiku spróbowałam już.
Dobra.
Nałóżmy sobie to do tych naszych małych miseczek.
Nurkujemy. Dokładnie. Przełożymy do małych misek. Słuchajcie, to jest po prostu absolutna petarda. Nawet nie wiem w ogóle, jak opisać ten smak, bo jest... Jest tutaj wszystko. Umami. Mm. Jak to piszesz? Czy ona ma trochę smak cebulowy, ta zupa? Wszystkie smaki tańczą w tej miseczce po prostu.
Fajnie, że też są różne tekstury.
Tak.
Jest właśnie taki mięciutki makaron, ale jest chrupiący
Chrupiące kiełki i ten papier ryżowy, orzeszki.
ryżowy też.
Torpeda.
Przyznaję rację. Po dłuższym zastanowieniu. Rzeczywiście to smakuje jak bardzo intensywna zupa cebulowa. Znaczy trochę tak przypomina, tak? Chyba.
Ma, ma coś ten, ten klimat. Noodles? Ja nie wiem, czy to jest przetłumaczone odpowiednio. Dobra, czyli my mieliśmy to Mi Quang i combo bun cha, ale jeszcze domówiliśmy seafood fried rice. Co by spróbować i napchać się do pełna z tego, co on poleca. No i jeszcze ryżyk wjechał
W glinianym naczynku.
w glinianym dzbanie.
To jest super. Tańcząca <laughs> puszka.
Rachunek za tą kolację czterysta osiem dongów. czterysta osiem tysięcy dongów. Tak się nazywa knajpka. To jest chyba najlepsza rekomendacja. Jest e, absolutnie polecamy wam to miejsce z e, pełną rozciągłością i zgadzamy się z tym, że to jest rewelacja tutaj w Nha Trang.
Bardzo fajna możliwość spróbowania, wydaje mi się, lokalnych rzeczy, ale właśnie w taki przystępny sposób, w ładnym miejscu, wszystko wytłumaczone dokładnie.
Tak. Nie jest to najtańsza opcja,
Ja jestem za... No na pewno nie jest.
ale z naszej perspektywy i tak jest chyba
Dobra, tak jak nie zapłaciliśmy.
bardzo budżetowo. No właśnie. Super.
Tutaj panie robią coś, co nazywa się banh canh i jest to typowe danie spotykane na południu Wietnamu. Jak widzicie, wymaga niemałej precyzji i też trzeba robić to bardzo szybko. Ciasto, tak jak w przypadku banh xeo, składa się z mąki ryżowej, kurkumy i kokosa, a jeżeli chodzi o inne składniki, to zależnie od miejscowości każdy dodaje coś innego. Zaraz rozpoczniemy nasz godzinny masaż stóp. Miejsce wygląda bardzo dobrze, opinie też są super, więc nie możemy się tylko doczekać.
Mm. To jest chyba jedna z najlepszych rozrywek podczas pobytu w Azji. Masaże wszystkie. Nie mogę się doczekać.
O! Quang Xo. Popularna knajpa wśród lokalsów. I pani myjąca garczki tutaj za skuterem.
Dzięki wielkie, że zostaliście z nami do samego końca. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do odkrywania wietnamskich smaków. Jeżeli podoba Wam się to, co robimy, zostawcie po sobie ślad na kanale w postaci komentarza i subskrypcji. My widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy przemieszczać się dalej na północ Wietnamu. Ananas czas! Hej!